Cześć, witajcie, ja jestem Legvan, oto przed wami Starcraft 2. Starcraft 2, widzicie, to ekran, który jest dostępny dla każdego, ale są tutaj różne rzeczy, które są udostępnione tylko dla posiadaczy pełnej wersji. Ja posiadam wersję Starter, która jest dostępna za darmo i w opisie macie dokładnie, co zrobić, żeby ją sobie pobrać. Możecie wtedy robić dokładnie to, co ja, czyli nie możecie założyć drużyny, nie możecie grać w gry ladderowe, możecie grać tylko Terranem. Tutaj nie możecie wybrać, ale rzeczywiście nie możecie grać żadnym innym rasą, tylko Terranem. I przejdziemy już do meczu. Możemy grać w gry custom tak zwane. Są to różne mapy, jest też ich ograniczona ilość. Nie możemy grać we wszystkie mapy, tylko w część, ale jest ich dość dużo, więc to nie jest akurat problem. Jest to świetny sposób, żeby nauczyć się grać w StarCrafta, zanim się kupi grę. Tak więc odpalimy sobie Xel'Nagę. Poczekamy, aż ktoś wejdzie. Widzicie, możemy grać tylko Terranem. Poczekamy, aż ktoś do nas wejdzie. I zobaczycie, jak strasznie słaby jestem w tę grę. Wiele osób nalegało, żeby zrobić coś, gdzie ja gram. I pomyślałem sobie, nie będę robił powtórki, gdzie ja gram. No bez przesady, to będzie nudne. Bo powtórki wymagają umiejętności. Lepszy będzie live. Live będzie dużo, dużo ciekawszy dla was do oglądania. Ponieważ zobaczycie, jaki jestem bardzo, ale to bardzo, <laughs> bardzo, bardzo, bardzo słaby w tą grę. W tę grę właściwie. Zobaczymy jeszcze sobie, jak ten pan wygląda tutaj. Jest... To jest chyba Silver? Nie wiem. Jest chyba w Silver. Ja nie jestem w żadnej lidze, bo nie mogę grać ladderówek. Mam 0 rozegranych gier ladderowych. I teraz poczekam, aż się gra wczyta. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych problemów z wyświetlaniem. I zaraz zaczniemy. Mogę też się zacinać w czasie gry, <laughs> bo ta gra jest wymagająca, a jeszcze ja jestem w nią, jak już powtarzałem 15 razy, jestem w nią słaby. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. <laughs> Możecie się ze mnie śmiać w komentarzach. <laughs> Będzie mi wtedy bardzo przykro, ale wy chyba lubicie, jak mi jest przykro, co? Chociaż nie wszyscy, niektórzy mnie bardzo lowciają tam. Też was lowciam. Kłamałem. <laughs> Czekajcie, odstawię sobie szklankę, żeby mi się nie wylał Sprite na klawiaturę. Niestety nie mam Pepsi, a jest za zimno, żeby wyjść na zewnątrz i Pepsi kupić. Zresztą jest już teraz dość późno. Kiedy to nagrywam, jest 21:52 na moim telefonie. I coś jest nie tak. Czekamy na mnie, czy na tego pana? Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ale może się okazać, że mój live attempt w StarCrafcie drugim okaże się wielką klapą. Gro. Graj.
Nie wiem, co to może być, bo wszystko, co miałem pod tym, wyłączyłem. Wyłączyłem przeglądarkę, co robię rzadko. <laughs> Wyłączyłem <clears throat> jakieś tam procesy niepotrzebne. I kombinujemy. Właściwie kombinujemy. O, ej, to się rzeczywiście przesuwa. Ciekawe. Jeszcze w ramach ciekawostki powiem wam, że framerate w tym oknie nie jest stały. Skacze tam od powiedzmy 16 do 27 czasami. Utrzymuje się o 30 coś tam było przez chwilę. Utrzymuje się zwykle na poziomie 23 klatek, ale nie, dlaczego taki długi loading? Zwykle StarCraft się tak nie ładuje, zwykle StarCraft się ładuje błyskawicznie. Wręcz jest loading, policzycie do 5 i już gracie, a tutaj jakaś masakra, ale mam nadzieję, że przełoży się to też na długość gry, bo nie chciałbym, żeby jakiś dziki rush we mnie wszedł. Nie wiem, kim ten pan gra. O! O! O nie! Ten cholerny lag na początku sprawił, <laughs> że przegrałem tą grę. Oj. GLHF.
Not enough minerals.
Not enough minerals. I teraz co robimy? Budujemy SCV-ki, budujemy SCV-ki, spamujemy S.
Not enough minerals.
Mam nadzieję, że nie będziecie za głośno słyszeli mojego S.
Not enough minerals.
Nie odpisał. Drań! Mam nadzieję, bo zmartwiłbym się. Odstawiłem sobie specjalnie klawiaturę. O, odpisał drań. Bierzemy tego pana. I zaczniemy już robić walla.
Not enough minerals.
Teraz będę spamował S.
Not enough minerals.
Będę spamował S. Będę... O, jest.
Not enough minerals.
Jeżeli dobrze pójdzie, to się powinno zrobić albo w tym momencie, co ten pan, albo tuż po tym. Tuż po tym będzie. On się zrobi, będzie chwilka przerwy i się zrobi wtedy to.
Additional supply depots required.
I jest supply. Dobrze. Teraz zostawimy tego pana tutaj i zbudujemy nim baraki.
Not enough minerals.
I oj, mam jakiś dziwny frame rate drop. Myślę, że jest to związane z Frapsem. Na 13, czyli teraz zrobimy sobie... No. I mam jeszcze problemy z klawiszami.
Not enough minerals.
Zrobimy sobie też hota na tego command centera. Żeby móc do niego szybko wrócić, jak będę miał na przykład to znaczy, kliknę sobie 4 albo kliknę sobie 2 razy 4 i mnie cofnie tu. I cały czas produkujemy SCV-ki, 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 SCV-ki. Ten pan zaraz powinien skończyć i prawdopodobnie wylezie kretyn po drugiej stronie. O nie, wyszedł po tej. I zaczniemy od razu robić drugi barak, ponieważ zrobimy mu dużo barak. Jeny, jakie klatki! Nie chcę takich.
Not enough minerals.
I jedziemy SCV-ki. Bez przerwy SCV-ki. Wow, i Marine. I Marine.
Not enough minerals.
I bierzemy sobie to pod hota trzeciego. Widzicie, tu są moje hotkeje. Tu. I SCV-k. I kolejny SCV. I ten pan zrobi nam już tutaj supply'a. I po tym SCV-ku zrobimy sobie już orbitala. On gra z Zergiem. I kombinuje już coś. Już coś kombinuje. A ten pan zrobi kolejny barak.
Not enough minerals.
Kolejny barak. Kolejny barak.
Not enough minerals. Not enough minerals.
A ten pan może wracać do kopania. Stąd zrobimy już marina. Zaznaczymy wszystkie. Zrobimy kolejnego marina. Zrobimy
Upgrade complete.
supply'a. Zrzucimy muła. Zrobimy... O nie, ja nie mogę tak grać, matko jedyna. Fraps, what are you doing to my game? Who wants some? I want some. I wydaje mi się, że możemy walnąć jeszcze jednego. Tutaj. A tym już zrobimy Engineering Bay. I jakieś upgrade'y pójdą. Zrobimy sobie też jednego.
Insufficient Vespene gas.
A nie, nie mam gazu. Zapomniałem.
Not enough minerals.
Tutaj mógłbym już zrzucić gaz. Klatki! To jest nie do wytrzymania wręcz. I tak około 6.
Not enough minerals.
minuty ruszymy z atakiem. Już weźmiemy tych panów tutaj, otworzymy sobie. 6. minuta. Ten pan razem z nimi. 4 S E. Bam.
Not enough minerals.
O, not enough minerals. No to idziemy tu.
Not enough minerals.
Ty. Oj, odłóż to. I chodź tu. A wy panowie idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy bić mu XP. Bijemy mu queeny!
Additional supply depots required.
Bijemy wszystko, co się da. O nie, o nie. Budujemy, budujemy. W spontanicznych okrzykach to jestem dobry, nie?
I bronimy się. Zrzucamy muła, robimy SCV-ka. Już wszystko pokopałem, jak widzicie. Bardzo ładnie wszystko pokopałem. Budujemy więcej marinesów. Jak tylko się nam coś zwolni, to zrobimy... Nie, nie dwa techlaby. Cancel. Jeden techlab. Robimy kolejnego SCV-ka. I idą lingi. Idą lingi. Weźmiemy sobie ze dwa SCV-ki tutaj. I damy im auto repair.
Add-on complete.
I lagi. I weźmiemy sobie tutaj i zrobimy sobie... Poczekamy.
Insufficient Vespene gas.
Zrobimy sobie tak. Dziab, dziab. Haha! Frajerzy! Porobimy sobie też. I zrobimy muła i zaczniemy... O nie, to jest pan z gazu. Ty, chodź tu. Zaczniemy robić XP. I zrzucimy sobie kolejne Engineering Bay.
Not enough minerals.
I widzicie, udaje mi się wydawać moje minerały! Uhu! Powiem, że idzie to lepiej, niż się spodziewałem. Miejmy nadzieję, że on nie weźmie lingów zaraz. Bo to by było pretty unfortunate. Ten SCV zrobi mi faktorkę. Oj.
Insufficient Vespene gas.
Postawimy drugi gaz. Postawimy SCV-ka. I tego wolnego pana damy mu do roboty Supply Depot. I zrobimy sobie marudera. <laughs> Haha! Nie wiem po co.
Insufficient Vespene gas.
I będę potrzebował zaraz armory.
Upgrade complete.
Co by tu pójść? Raven? Nie, nie będę robił Ravenów. Gdyby nie ten framerate, to bym się bardzo dobrze bawił. Legvan wsadź ludzi do gazu! Legvan wsadza ludzi do gazu. O, <laughs> jak to zabrzmiało? Legvan wsadź ludzi do gazu! O nie! O nie! O nie, straciłem wszystkich moich hebrajskich subskrybentów. <laughs> Gdybym jakichkolwiek miał. VS. Postawimy sobie tutaj. I zrobimy Tech Lab, bo nie będziemy robili swapa, bo tutaj musimy się zrobić Steam.
Insufficient Vespene gas.
Insufficient Vespene Gas. Trzy SCV-ki nic nie robią. Trzy SCV-ki zajmują się robieniem.
Ten pan jest tuż za moim zasięgiem.
Add-on complete.
Add-on complete. Robimy czołga i robimy mu upgrade, tak tylko będziemy mieli gaz. Są trzech w gazie, jest trzech w gazie, jest. Tu jest zrobione, robimy BAM. BS. Coś próbowało się wedrzeć do mnie, ale się nie wedrze. Zaraz pójdziemy zająć. Tum, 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 tum. Tak, słucham.
Upgrade complete. Add-on complete.
Life is something that creates its own destiny, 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 destiny.
Dobrze. Cześć. No i już jestem.
Mineral field depleted.
Grałem <laughs> bez rąk.
Additional supply depots required.
Wierzcie lub nie, ale grałem bez rąk.
Mineral field depleted.
I obroniłem się przed atakiem nic nie robiąc. Jeszcze mam straszny framerate. Nie, Bejny, nie! Matko Boska. I teraz posypał mi się cały ten. Cała moja armia, ale obroniłem się przed tym. Wydaje mi się, że ten koleś nie jest za dobry, ale mu... Boże, co to jest z tym framerate'em?
Mineral field depleted.
No ale tak, <laughs> grałem jedną ręką. Musiałem wyciąć ten dźwięk.
Research complete. Mineral field depleted.
Mój Boże, już... <laughs> Przestań, gro! Nie rób mi tego. Dobra, ty robisz kolejną expę, bo troszkę z tymi expami zaspaliśmy, jak pewnie możecie powiedzieć.
Ty pójdziesz to dokończyć. Tu mają się robić cały czas marinsi. Te czołgi muszą się rozstawić. Koniecznie. Tu robimy kolejnego czołga, a tu zrobimy dwa wikingi. I zrzucimy też muła. I stąd też zrzucimy muła. Zrobimy 4 plus to razy to jest 4. Robimy marinesów. Marinesów nigdy za wiele.
Not enough minerals.
Minerały ładujemy w to. Wow! Czyżbym przegrał właśnie?
Our SCVs are under attack. Our SCVs are under attack.
Straciłem wszystkie civiki. To na pewno.
Not enough minerals.
Nie mam minerałów, nie mam skąd ich zbierać. Jestem w czarnej dupie. GG! Tak jest! To grał <laughs> Legvan w StarCrafta! Oh yeah! Więc tak, ja nazywam się Legvan i trzymajcie się! To byłem ja na żywo w StarCrafta. Już wiecie, dlaczego nie wrzucam swoich powtórek. I cześć!